Hej, hej, hej! Z tej strony ASminecraft. Witam Was w 21. już odcinku z serii Minecraft Poradnik. Tak, to już 21 odcinek. Już dosyć dużo tych odcinków się pojawiło. I dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ripiter. Ripiter jest to rzecz potrzebna do zasilania niektórych rzeczy. Więc tak, potrzebujemy 3 kamienia, czyli przetopionego cobblestone'a, który kładziemy na samym dole, dwóch czerwonych pochodni, które dajemy z boku. Pokazałem je, jak zrobić, można powiedzieć, że w moich pierwszych filmach. Wejdźcie na moim kanale do zakładki filmy i pojedźcie na sam dół, tam będziecie mieli Minecraft poradnik, tam Minecraft jak zrobić i chyba ostatni filmik Minecraft jak zrobić będzie czerwona pochodnia. I tak, dajemy jeszcze na sam środek czerwony proszek. Tak powstaje nam przekaźnik, czyli ripiter. I tak oto on wygląda. O, widzicie? Możemy go przesuwać i tak dalej. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Żegnam Was ASminecraft. Pa, pa.